Zapraszamy na pierwszy w Polsce kurs z profesjonalnego malowania dachów dla osób początkujących, gdzie krok po kroku nauczysz się wszystkiego, co jest potrzebne do rozpoczęcia działalności w tym sektorze. Rozpoczynając od zasad bezpieczeństwa, poprzez zakup niezbędnego sprzętu, aż po dogłębną wiedzę na temat antykorozji, farb i ich aplikacji. Z nami odkryjesz każdy aspekt tej branży. Nauczysz się dobierać odpowiednie materiały i stosować najefektywniejsze techniki malarskie, które zapewnią długotrwałość i estetyczny wygląd malowanym dachom. W trakcie kursu skorzystasz z wiedzy i doświadczenia najlepszych specjalistów z branży, zapewniając sobie kompleksowe przygotowanie teoretyczne i praktyczne. Dowiesz się, jak przeprowadzać niezbędne pomiary, badania i inspekcje, aby móc samodzielnie kontrolować stan techniczny dachu. Pojmiesz również, jak efektywnie zarządzać projektami malarskimi, włącznie z aspektami prawnymi, umowami czy gwarancjami. Dołącz do nas i stań się profesjonalnym malarzem dachowym, który z pasją i precyzją podejmuje każde wyzwanie, przekuwając teorię w praktykę na najwyższym poziomie. Na początku wejdź na stronę akademia.idachy.com i zapoznaj się z planem kursu. Następnie wybierz przycisk Dostęp do szkolenia. W następnej zakładce zapoznaj się z informacjami. Następnie kliknij przycisk Dodaj do koszyka. Na kolejnej stronie kliknij w opcję Przejdź do płatności. Kolejno wpisz swoje dane personalne, takie jak adres zamieszkania, adres e-mail czy numer telefonu. Możesz również zaznaczyć opcję Stwórz konto. Następnie wybierz formę płatności i na koniec wybierz przycisk Kupuję i płacę. Po dokonaniu płatności możesz w pełni korzystać z platformy.